Inwestycje alternatywne zyskują na popularności, a jednym z rynków, który coraz mocniej zyskuje na uznaniu inwestorów, jest rynek sztuki. Ale czy jest to segment zarezerwowany tylko dla koneserów? Czy można na nim inwestować także nie posiadając specjalistycznej wiedzy? Odpowiedź poznamy w dzisiejszej rozmowie, bowiem moim i Państwa gościem jest Rafał Kamecki, prezes Artinfo. Witam Pana.
Witam serdecznie.
Panie Rafale, na wstępie chciałbym spytać o działalność spółki i to, w jaki sposób jest ona powiązana z rynkiem sztuki.
Portal artinfo kropka p l jest takim bytem, który opisuje właściwie cały rynek dzieł sztuki w Polsce. Naszą działalność rozpoczęliśmy już w dwutysięcznym roku, więc mamy bardzo duży już taki okres doświadczeń i jesteśmy integratorem rynku, to znaczy wszystkie aukcje, które się odbywają w naszym kraju, są prezentowane na, na, na stronach portalu. Tu też można te wszystkie wyniki przeglądać, porównywać, jak również zgłaszać się do, do aukcji, zgłaszać swoje chęci kupna, licytować z limitem przez telefon albo też, co ostatnio jest bardzo popularne, przez aplikację taką internetową, korzystając z Artinfo Live. Także z tego powodu mamy rzeczywiście bardzo taki szeroki ogląd rynku, no właściwie dla, dla wielu kolekcjonerów, klientów, czy też ogólnie sympatyków rynku dzieł sztuki. Jesteśmy w pewnym sensie taką instytucją, która, która opisuje cały ten rynek, bo trzeba też pamiętać, że co roku, ale też i kwartalnie wypuszczamy nasz raport, który podsumowuje kolejne okresy działalności tutaj całego naszego rynku. I no, trzeba by powiedzieć, że te wyniki niejednokrotnie nawet nas zaskakują.
A kto jest takim waszym typowym klientem, takim typowym użytkownikiem waszej platformy, odwiedzającym waszą stronę internetową? Czy są to inwestorzy, czy raczej kolekcjonerzy i entuzjaści sztuki?
Ja myślę, że klienci teraz dzielą się rzeczywiście na dwie takie zasadnicze grupy, czyli to, to są kolekcjonerzy dzieł sztuki, tacy tradycyjni kolekcjonerzy i to są zazwyczaj klienci z dawien dawna, już od, od lat funkcjonujący na rynku, którzy bardziej patrzą na, na rynek dzieł sztuki jako, jako miejsce do, do, do poszerzenia swojej kolekcji czy, czy wymiany obiektów. I ci, ci klienci cały czas są. Natomiast faktycznie jest bardzo duży napływ nowych osób, które, które na rynek dzieł sztuki patrzą inwestycyjnie. To, to rzeczywiście się cały czas zmienia i, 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 i rośnie ta liczba nowych klientów, którzy napływają na rynek. Świadczy o tym przede wszystkim wzrost i obrotów, ale też liczba sprzedawanych obiektów, bo obecnie na, na rynku aukcyjnym blisko dwadzieścia dwa tysiące obiektów co roku jest sprzedawanych. To już jest bardzo duża liczba dzieł, która trafia do, do, właśnie do klientów, do kolekcjonerów, czy też właśnie inwestorów. To można powiedzieć, że na początku lat dwutysięcznych rynek aukcyjny to było raptem kilka tysięcy dzieł sztuki sprzedawanych rocznie. I to samo dzieje się w obrotach. No, właściwie co roku pobijamy nowy rekord rynku. Rok dwa tysiące dwudziesty zakończył się wynikiem trzystu osiemdziesięciu milionów złotych i to, to był rzeczywiście spektakularny wzrost. To był spektakularny wzrost nie tylko procentowy, bo, bo był najwyższy, czyli dwadzieścia dziewięć procent, ale rynek urósł o ponad osiemdziesiąt milionów złotych. A, a właściwie dla porównania warto podać, że w początku lat dwutysięcznych cały rynek dzieł sztuki wynosił około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu milionów złotych. Także dzisiaj mamy sytuację, w której sam wzrost, przyrost tych, tych obrotów to, to jest wartość całego rynku sprzed lat. I właściwie ta tendencja się cały czas utrzymuje. Te wzrosty rokrocznie są tak wysokie, a ten rok wyjątkowo. I można powiedzieć, że, że pandemia tutaj właściwie pomogła rynkowi, a na pewno przyspieszyła pewne procesy, które się już działy od pewnego czasu. Ponieważ jeżeli ktoś się pyta, no właśnie skąd takie wzrosty, to, to trzeba przede wszystkim powiedzieć, że te wzrosty, one już trwały od dłuższego czasu, co najmniej od, od, od pięciu, sześciu lat ostatnich i, i one zostały po prostu przyspieszone. Tak? Pandemia, pandemia przyspieszyła te, te spektakularne zmiany na rynku, a, a właściwie od początku rynku zawsze było takie wyczekiwanie tego momentu, który mamy aktualnie, czyli, czyli takich znaczących wzrostów, które po części są w pewnym sensie dogonieniem cen światowych, ponieważ zawsze rynek dzieł sztuki w Polsce był, był bardzo mocno niedoszacowany i oczekiwano właśnie takiego przynajmniej dorównania czy wyrównania tym cenom, które i obrotom, które, które na świecie w tej chwili panują.
Wspomniał Pan o wielkości rynku i o tym, jak obecnie prezentują się na nim trendy. Ja chciałbym dopytać jeszcze trochę o jego specyfikę. To jest, co odróżnia rynek sztuki od innych rynków inwestycji alternatywnych? O jakim horyzoncie czasowym pomyśl-, powinni myśleć inwestorzy, którzy zdecydowali się na działanie na tym rynku?
Rynek dzieł sztuki faktycznie ma, ma swoją specyfikę, także co do, co do czasu inwestycji, e, aczkolwiek z racji na napływu nowych uczestników o takim bardziej e, inwestycyjnym charakterze, e, rzeczywiście pojawia się, no, można nawet nazwać to taki obrót często spekulacyjny, czyli jeżeli uda się w miarę tanio nabyć dzieło sztuki, to nawet w przeciągu pół roku czy do roku ktoś próbuje je odsprzedać. Natomiast myślę, że nadal zasadniczym, tak, zasadniczą strategią działania dla rynku jest zakup dzieła sztuki i jednak przetrzymywanie je, je w dłuższym czasie. No, nadal uważa się, że, że, że dzieła sztuki mogą być taką też inwestycją na pokolenia, czy dla kolejnych pokoleń, dla, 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 dla dzieci, czy, czy, czy nawet wnuków. I, i ta opłacalność pewno w czasie będzie, będzie utrzymana. Natomiast jest teraz bardzo duża gorączka na, na rynku dzieł sztuki. Poszukiwane są obiekty zarówno przez klientów, ale też i, i przez domy aukcyjne, które próbują te wyjątkowej klasy obiekty dostarczać na rynek. I nawet bym, bym opisał to jako taki mechanizm samonakręcający się, bo obserwowaliśmy już w historii naszego rynku również taki okres zastoju, wręcz marazmu na rynku. I on się wiązał z tym, że nie napływały ciekawe dzieła sztuki na rynek. I, i wówczas, jeżeli nie ma ciekawych obiektów, to też nie ma transakcji, bo klienci, którzy są odpowiednio wyedukowani i, i, i mają wiedzę, doskonale wiedzą, jakiej klasy obiekty chcieliby kupować, nabywać do swoich kolekcji. I jeżeli takich obiektów rynek im nie dostarcza, a domy aukcyjne nie potrafią odpowiednio silnej oferty skonstruować na aukcji, to, no to właściwie nie ma transakcji. Natomiast obecnie mamy odwrotną sytuację, ponieważ rynek jest tak mocno już, już, już właściwie rozkręcony i w takim, w takim, w takim dynamicznym wzroście, że ceny na tyle znacząco wzrosły, że bardzo dużo klientów, właścicieli uważa, że okej, to jest dobry moment, żeby, żeby moje dzieło sztuki sprzedać. I w związku z tym są gotowi dzieła sztuki tej wyjątkowej klasy skierować na rynek celem sprzedaży. Kiedy były niskie ceny, tego nie robili, bo uważali, że im się to nie opłaca, a teraz przy dla nich absolutnie akceptowalnych cenach to czynią. I z kolei klienci, czy, czy inwestycyjni, czy, czy ci, ci kolekcjonerzy, widząc wyjątkowej klasy obiekty, dokonują zakupów i to często wręcz w takiej żywiołowej, szaleńczej licytacji. Ten, ten mechanizm jest takim samonakręcającym się, to znaczy rosnące ceny powodują jeszcze większe wzrosty, jeszcze większą podaż, ale też jeszcze większy właśnie popyt, zainteresowanie dziełami sztuki.
Wspomniał Pan o tym, że ten spektakularny dwa tysiące dwudziesty rok trwa tak jakby ta hossa nadal. Czy sądzi Pan, że ten trend będzie kontynuowany w kolejnych latach, że ceny będą rosnąć, a rynek będzie się powiększać?
Zdecydowanie tak. My taką na, na nasze potrzeby robimy analizę do dwóch, trzech lat, patrząc jak to się będzie według nas dalej rozwijało. I, i jesteśmy przekonani, że ten trend przez najbliższe na pewno trzy lata będzie się utrzymywał. Zainteresowanie dziełami sztuki jest w tej chwili ogromne i, i właściwie co, co roku mamy, mamy kolejne, kolejne rekordy sprzedaży. I nie ma, nie ma najmniejszych wskazań, które by twierdziły, że ten rynek miałby jakoś osłabnąć czy, czy się zatrzymać. No, po prostu dzieła sztuki rzeczywiście stały się bardzo ciekawą alternatywą do inwestowania, do lokowania nadwyżek finansowych. Dzieła sztuki jednak opierają się inflacji. W najlepszym przypadku są, są doskonałą formą przetrzymania pieniądza w czasie, ale też, jak widać tu z, z wielu przykładowych transakcji aktualnie na rynku, dają bardzo, bardzo silny, potężny zwrot kapitału. Patrząc na przykład po, po cenach prac Wojciecha Fangora, sami jeszcze pamiętamy okres, kiedy, kiedy te prace kosztowały osiemdziesiąt tysięcy, potem sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt. Kiedy dochodziły do trzystu tysięcy, czterystu, wydawało się, że jest gdzieś to pewien kres, jeżeli chodzi o, o, o te prace, zwłaszcza koła. No, no, no dzisiaj wiemy, że, że najwyższa transakcja dotyczy właśnie tego artysty Wojciecha Fangora i to jest siedem milionów trzysta szesnaście tysięcy złotych. To jest um, najdrożej sprzedane dzieło sztuki w Polsce na aukcji. Jest to praca Wojciecha Fangora M dwadzieścia dwa w formie, w formie rozety. I no, to jest oczywiście przykład na to, jak bardzo ten rynek rośnie, jak, jak, jak te ceny właściwie z roku na rok uzyskują coraz to wyższe, wyższe poziomy. Podobna praca, jeżeli chodzi o, o Wojciecha Fangora, również Rozeta, trzy lata temu została sprzedana za cztery miliony złotych. Więc tutaj mówimy i o wysokich kwotach, i o, i o bardzo dużych przyrostach.
Te liczby zdecydowanie robią wrażenie. siedem milionów złotych za dzieło sztuki to sporo. W mojej głowie rodzi się pytanie, jak w takim razie zacząć inwestować na, na rynku sztuki. Nie mam wiedzy, w związku z tym, czy potrzebuję posiadać wiedzę, żeby inwestować i jak zacząć inwestować na rynku sztuki? Z perspektywy laika oczywiście.
No, rynek dzieł sztuki zawsze opierał się rzeczywiście na, na, na wiedzy i na doświadczeniach i tą, tą wiedzę warto, warto zbierać i nie ma też oczywiście takiego prostego sposobu na to, poza takim, że trzeba jak najwięcej z dziełami sztuki obcować, jak najwięcej przeglądać informacji na temat obrazów, na temat ofert w domach aukcyjnych. Warto chociażby na stronach naszego portalu na bieżąco zapoznawać się z obiektami wystawianymi do handlu na aukcję, jak również przeglądać ceny, wyniki tych, tych sprzedaży. Wydaje mi się, że, że takim bardzo ciekawym, ciekawą pozycją będzie, będzie nasz raport, który rokrocznie puszczamy na rynek, raport artinfo kropka p l. To jest ponad trzystustronicowe opracowanie, gdzie znajduje się ponad dwieście pięćdziesiąt reprodukcji prac, wiele rankingów, zestawień. To właściwie doskonałe takie kompendium wiedzy na temat, jacy artyści na rynku funkcjonują, jacy się liczą, w jakich cenach, na jakich poziomach, jakie też domy aukcyjne działają na rynku. No, tych aukcji za zeszły rok naliczyliśmy czterysta sześćdziesiąt siedem, także rzeczywiście jest co przeglądać i, i czym się zajmować. I, i na każdej aukcji są, są godne uwagi obiekty. I, i z czasem, z czasem na, nabierając takich doświadczeń i, i własnego wyczucia, e, rzeczywiście taki inwestor e, nabiera e, bardzo dobrej, takiej ugruntowanej wiedzy, która, która będzie dla niego narzędziem. Warto również się oczywiście radzić specjalistów. Mówię tutaj przede wszystkim o, o, o pracownikach galerii, pracownikach domów aukcyjnych, czy też w kontakcie z nami, z Artinfo. My w tej chwili prowadzimy prywatne kolekcje na zlecenie, jak, jak również udzielamy wszelkich takich porad czy informacji, jak, jak zacząć. W krótkiej rozmowie możemy, możemy w bardzo przystępny sposób kogoś wprowadzić na rynek dzieł sztuki.
Sztuka nowoczesna czy sztuka tradycyjna? Która z tych dziedzin jest obecnie bardziej popularna na polskim rynku?
No tutaj mamy od, od, odwieczną, można powiedzieć, wojnę między sztuką współczesną a dawną. E, aczkolwiek wszystko się zmieniło, powiedzmy, że od ostatniej dekady, bo, bo, bo jeszcze nie tak dawno tylko sztuką dawną handlowano w Polsce i w dużej mierze na świecie również. No, natomiast już od, od wielu lat sztuka współczesna bardzo silnie weszła na rynek i w Polsce i na świecie zdetronizowała sztukę dawną pod względem zarówno rekordów, jak i ilości sprzedawanych obiektów. Ale sztuka dawna się nie poddaje. Był bardzo słaby rok na sztuce dawnej w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale poprzedni rok, trzeba przyznać, to jest swego rodzaju odbicie, bo, bo mieliśmy doskonałe transakcje chociażby Jana Matejki, portret Karola Gilewskiego, sprzedana praca za sześć milionów dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. Także to jest, to jest, to jest bardzo wysoka sprzedaż. Również w zeszłym roku była w handlu praca Tadeusza Makowskiego, Dzieci i zwierzęta, sprzedana w Desie Unicum za cztery miliony czterysta osiemdziesiąt tysięcy, czy praca Łempickiej, która była na jednej z aukcji w Polsce, no i oczywiście praca Jacka Malczewskiego, artysta i chimera, słynna licytacja, gdzie z ceny pięciuset tysięcy złotych doszliśmy do ostatecznej kwoty trzy miliony sześćset tysięcy. Więc, więc sztuka dawna oczywiście pokazała taki swój, swój pazur i, i, i dała znać, że na pewno się nie kończy, bo dla wielu inwestorów sztuka dawna nadal jest taką najciekawszą formą zainwestowania środków, bo to jest pewien taki zamknięty już okres, tam już artyści nie, nie funkcjonują, nie, nic nie jest namalowane więcej i, i traktują to jako taki, taki bardzo może konserwatywny, ale bardzo stabilny segment tego rynku. Natomiast sztuka współczesna nadal przeważa i, i czy mówimy o sztuce młodej, czy o sztuce aktualnej, czy ostatnio bardzo popularnej sztuce nowego pokolenia, pokolenia po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Tutaj są takie nazwiska jak Bujnowski, Maciejowski, Sasnal. To są, to są tacy, tacy liderzy, nam number one blue chipy. I, i tutaj te prace kosztują już nawet powyżej stu tysięcy złotych.
I to są, to są wszystko jednak artyści nadal tworzący, aczkolwiek już powoli wpisujący się w taką historię polskiej sztuki nowoczesnej. I w ramach sztuki współczesnej mamy też bardzo silny dział, taki segment już klasyki współczesności. Zazwyczaj artyści już nieżyjący, tutaj można wymienić chociażby Starzewskiego, Nowosielskiego, Kantora, czy, czy, czy Tarasina, Lebensteina. Wiele jest tych nazwisk i to są, to są już takie pozycje wręcz często muzealne. Tutaj wyceny są do, do trzystu, czterystu czy, czy ośmiuset tysięcy złotych w niektórych przypadkach, ale pracę na papierze można nadal przystępnie kupić za, za kilka tysięcy złotych, czy osiem, dziesięć, czy piętnaście. Także to spektrum inwestowania w dzieła sztuki jest dość szerokie. Są aukcje z ceną wywoławczą pięćset złotych i w drodze licytacji około tysiąca, tysiąca pięciuset złotych można nabyć ciekawe dzieło sztuki, więc, więc nie ma bariery wejścia na, na rynek dzieł sztuki, jeżeli chodzi o, o zamożność.
Chciałbym wspomnieć jeszcze o platformie artinfo Live, o której Pan powiedział już na początku rozmowy. Co można w niej znaleźć, jak ona funkcjonuje?
Tak, no rzeczywiście rynek dzieł sztuki poza swoją taką może konserwatywnością, trochę bezwładnością, może lekkim zapóźnieniem, ale jednak nadrabia te, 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 te ważne, ważne punkty związane z nowymi technologiami. Mówiłem na początku, że pandemia rzeczywiście przyspieszyła pewne, pewne procesy i, i również to się stało w kontekście licytacji na aukcjach. Już od wielu miesięcy żadna aukcja nie odbywa się z publicznością. Na, na żadnej aukcji w domach aukcyjnych nie ma osób na sali. Licytacja odbywa się wyłącznie przez telefon lub też poprzez zgłoszone wcześniej limity stałe. I te formuły już licytowania już wcześniej istniały, natomiast no, ogromnym zainteresowaniem obecnie cieszą się wszelkiego rodzaju takie rozwiązania e, związane z licytacją na żywo, licytacją tak zwaną przez internet. Artinfo przygotowało taką platformę, nazywa się ona artinfo Live. Każdy po zalogowaniu może, może wejść w trakcie trwania aukcji i uczestniczyć w tej aukcji poprzez przyglądaniu się, jakie obiekty są aktualnie licytowane, z jaką ceną, a oczywiście też ma wgląd do listy obiektów już sprzedanych, co też jest bardzo, bardzo ciekawym takim szybkim przeglądem, a co już, co już się na tej aukcji wydarzyło. No i przede wszystkim można licytować, tak? Poprzez zwykłe kliknięcie na klawisz licytuj, ktoś bezpośrednio może e, uczestniczyć w tej licytacji i e, obecnie ponad, naprawdę ponad połowa zleceń, ponad połowa zakupów odbywa się właśnie poprzez uczestnictwo klientów poprzez tą platformę Artinfo Live. To daje większości klientom poczucie no, daleko idącej takiej anonimowości przy uczestniczeniu w licytacji. Nie muszą oni wcześniej się zgłaszać, co, czym będą zainteresowani, ani nie muszą również zdradzać swojej ceny maksymalnej, podając na przykład limit do domu aukcyjnego. I wielu klientów zostawia ujawnienie się z chęcią zakupu i też do jakiej wartości są gotowi licytować właśnie do ostatniej chwili poprzez klikanie w takiej aplikacji live i uczestniczenie w licytacji zupełnie na żywo, w czasie rzeczywistym, ale przez internet. I tutaj trzeba właśnie wskazać, że te nowe technologie no, przychodzą z pomocą rynkowi dzieł sztuki, tak? Czyli rynek, który powiedzmy był raczej sceptyczny czy dość oporny na, na nowe rozwiązania, no, z racji pandemii musiał się jeszcze bardziej otworzyć na tego typu rozwiązania i stąd też, też, też nasza rola, żeby te rozwiązania dostarczać rynkowi. Aktualnie wszystkie domy aukcyjne korzystają z platformy Artinfo Live i, i wszystkie aukcje są obsługiwane właśnie również z taką relacją na żywo.
Panie Rafale, jeszcze na sam koniec na Pana ręce jako prezesa Artinfo składam gratulacje z okazji nominacji w konkursie InvestCuffs dwa tysiące dwudziesty pierwszy w kategorii Firma Inwestycji Alternatywnych dwa tysiące dwadzieścia. Przed dwoma laty Artinfo uczestniczyło w kongresie InvestCuffs dwa tysiące dziewiętnaście. Wtedy zorganizowali Państwo aukcję sztuki. Poproszę o krótki komentarz, jak, jak wspomina Pan tamto wydarzenie i co sądzi Pan o nominacji.
No, te wydarzenia wspominam bardzo sympatycznie, <laughs> ponieważ to były nasze takie pierwsze obecności na rynku kryptowalut, czy, czy, czy właśnie takim rynku alternatywnym. Tak jak wcześniej mówiłem, rynek dzieł sztuki jest, jest trochę oporny takim nowym spojrzeniom na, na inwestowanie i, i, i rzeczywiście obecność na InvestCuffs przez te ostatnie lata bardzo znacząco nam otworzyło oczy na, na, na potencjał w ogóle Zresztą właściwie się to w tej chwili dzieje. No wszyscy jesteśmy świadkami tych rekordowych sprzedaży, chociażby w domu aukcyjnym Christie's. Mówię o, o, o pracy Beeple, ponad sześćdziesiąt milionów dolarów. To jest, to jest ogromna kwota za, za dzieło cyfrowe sprzedane w postaci, w postaci tokenu N F T. Także to jest, to jest niesamowite są te, te, te rzeczy, które się w tej chwili dzieją. No, co do nominacji jest nam niezmiernie naprawdę miło, że, że Państwo no, doceniacie tutaj naszą pracę, zauważacie ją. My po prostu robimy swoje i chcemy jak najwięcej klientom dostarczać tych innowacji i, i narzędzi do, do, do podejmowania właściwych decyzji na rynku dzieł sztuki, bo Artinfo to również no, ogromna baza wiedzy i baza notowań, ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy dzieł sztuki skatalogowanych przez ostatnie dwadzieścia lat. To jest naprawdę no, potężne narzędzie do podejmowania decyzji na rynku. Ale niezmiernie dziękujemy za docenienie naszego wkładu w, w rynek dzieł sztuki i ogólnie rynek inwestycji.
Rafał Kamecki, prezes Artinfo, był moim i Państwa gościem. Dziękuję Panu za rozmowę i do usłyszenia.
Serdecznie dziękuję.